Witajcie. Dzisiaj zrobię to, co postanowiłem sobie ostatnio. Mam zamiar odwiedzić krainę Lucyfera, a mówiąc ściślej, Nethera. Już przygotowałem się na tą podróż, zrobiłem sobie jakieś zbroje, narzędzia i żarcie. Miejmy nadzieję, że wszystko to nie skończy w lawie, bo inaczej przepierdolę połowę diaksów, jakie zdobyłem ostatnio. Zanim jednak się tam udam, chciałbym wam jeszcze coś pokazać. Pamiętacie szałas z poprzedniego filmiku? Chciałem oświetlić teren wokół niego, ale jak zwykle coś poszło nie tak, albowiem niechcąco zrobiłem dziurę na plaży. Okazało się, że pod tą plażą jest jakaś jaskinia. Cały ten żwir po prostu spadł, gdy tylko postawiłem pochodnie. Całe szczęście, że dziura zrobiła się obok domku, a nie pod nim. Póki co zostawię to tak jak jest. Kiedyś może oczyszczę i wyeksploatuję tę jaskinię, a potem przerobię je na jakiś podziemny kompleks badawczy. Dobra, czas iść do piekła za moje grzechy. Portal już gotowy. Moja dusza też. Wow. Tylko mi nie mów, że zrespiło mnie gdzieś na środku lawy. No, całe szczęście. Więc tak wygląda Nether w ReIndevie. Różnicę widać gołym okiem, między innymi w tym, że nie ma sufitu. Zamiast tego trwa wieczna noc z księżycem w pełni. O, a kogo my tu mamy? Blazy! Wiecie, te patykowe gówno, co lata i pali wszystko. W wanilce te stwory pojawiają się tylko w twierdzach, a tutaj są wszędzie. Naprawdę wszędzie. I strzelają do ciebie ogniem. Ciężko je dorwać, bo ciągle latają. Dobrze, że mam ze sobą łuk. Cholera, strzały mi się skończyły. A mógłbym przysiąc, że zrobiłem ich więcej. I one dropią glow dust? Wygląda na to, że stacji alchemicznej raczej tu nie zrobimy. Aczkolwiek istnieje w tym modzie alchemia, ale o tym później. Ta wersja Nethera jest zdecydowanie trudniejsza. Blazy cały czas latają i cię podpalają. W dodatku nie da się biegać, przez co tak łatwo im nie uciekniesz ani ich nie dogonisz.
Zwróćcie uwagę na te zombie pigmeny. Są całe w krwi. Nawet netherrack wydaje się być jakiś taki bardziej krwisty. Wygląda na to, że reindev nie boi się pokazywać płynów ustrojowych. Mamy też tutaj crimsonowe drzewa. Prawie takie same jak w normalnej grze. Bardzo podoba mi się ten kolor. Muszę coś kiedyś z tego zbudować. Skoro już tu jestem, to spróbuję zdobyć trochę glowstone'a. Tam w okolicy jest dużo. No rany, dajcie mi spokój. Ciekaw jestem, czy to drewno się pali. Wydaje mi się, że drzewo z piekła powinno być w jakimś stopniu odporne na ogień. O, jednak się pali. A co to jest? Chyba popiół. Kurde, ci goście są nieznośni. Dobrze, że wziąłem ze sobą zbroję, bo inaczej bym spłonął żywcem. Wiecie co? Nie chce mi się iść dalej. I tak mam już dużo glowstone'a. Teraz pora na to, aby zabezpieczyć ten portal. Zbuduję w nim jakąś bazę, ale muszę wziąć trochę rzeczy z chaty. Przy okazji schowam sobie ten cały lód z nethera. Dobra, czas budować.
No, nieźle wyszło. Fajny wzorek zrobiłem na górze. Jeszcze tylko podłogę zrobię z kobla. Przepraszam, mógłbyś sobie stąd iść? No suń się no! O kurde! Uff, nic mu nie jest. Dobra, gotowe. Teraz jeszcze tylko jakieś meble, drzwi i inne graty. Czy z tego drewna da się robić meble? Jasne, że się da. No, fajnie wyszło. Szkoda tylko, że ten portal tak hałasuje. Ten dźwięk będzie definitywnie psuł atmosferę tutaj. Skoro już mam tu bazę, to czuję się na tyle pewnie, aby zabawić się w duma. Zaatakuję te zombiaki i zobaczymy, jak bardzo się wkurzą. Myślałem, że bardziej się wnerwią. Ten ich dźwięk, kiedy atakują, jest strasznie irytujący. Mam wrażenie, jakby mnie otaczały, mimo iż nikogo nie ma. Ale one są łatwe. Dwa hity i już nie żyją. Dobrze, starczy mi już tych przygód na dzisiaj. Odpocznę sobie w moim szałasie.